Cześć, Jubek leci, OwcaWK z tej strony. Dzisiaj opowiem o swoim planie treningowym, aktualnym planie treningowym, który jest na bazie systemu push-pull. Tutaj zrobiłem sobie taką ściągę, w skrócie jak to wygląda. Natomiast do tej pory, do momentu startu w debiutach trójboju siłowego, trenowałem systemem góra-dół i były to 4 treningi w tygodniu. Poniedziałek, wtorek przedział siłowy, powiedzmy do tych 5 powtórzeń. Czwartek, piątek przedział, bardziej ten kulturystyczny hyper, czyli 8-12 powtórzeń i weekend to była przerwa. Aktualnie jest to system push-pull, powiedzmy. I nie wybrałem push-pull dlatego, że jest lepszym systemem, bo każdy system jest dobry. Góra-dół nie jest lepsza niż push-pull i w drugą stronę. Wszystko zależy od tego, czego na ten moment potrzebujesz i co możesz robić z przyjemnością i możesz dostosować do swojego trybu życia. I no właśnie, czego potrzebujesz. I aktualnie ten push-pull bardziej odpowiadał moim priorytetom. I zaraz Wam powiem dokładnie, jak to wygląda, jak będę analizował każdy dzień po kolei. Ale głównym założeniem na ten blok po zawodach było wzmocnienie po pierwsze martwego ciągu, ponieważ miałem duży problem z martwym ciągiem. Nie jestem wydajny w pozycji sumo, także częstszy martwy był mile widziany. Druga sprawa, ława. Czemu nie? Czemu by nie zwiększyć ławy, sobie pomyślałem w tym bloku, gdyż musiałem odpuścić przysiad na rzecz martwego. Wiedziałem, że nie będę w stanie wymaksować martwego, jeżeli będę cały czas robić ciężko przysiad. Także przysiad ograniczyłem do jednego raza w tygodniu. Właśnie, żeby zrobić przestrzeń dla martwego, trenować go częściej i nie budować zbędnego zmęczenia, ale ta jedna sesja w tygodniu pozwoli mi fajnie utrzymać tą siłę w przysiadzie i nie zatracić tej umiejętności. Ale po kolei. Poniedziałeczek, lecimy od Push Hyper. Jest to trening, gdzie robię stosunkowo mało na te wypychania, czyli jest to wyciskanie leżąc, 3 serie od 8 do 10 powtórzeń.
Następnie robię OHP od 6 do 10 powtórzeń i dodatek na triceps od 3 do 5 serii, jakieś ściąganie drążka na wyciągu na przykład, żeby najebać łatwo masy na ramię. I jest to, myślę, że najlżejszy trening w tym tygodniu. I jest on dość krótki, ale potrzebuję, żeby on był taki krótki, ponieważ kolejne treningi w tym tygodniu, trzy pozostałe są no, maratonami i dość impulsywnymi treningami. Wtorek jest to trening przysiad plus martwy hyper. Przysiadu mam 3 serie, tak jak mówiłem, po to, żeby podtrzymać go, podtrzymać tą siłę i wykonuję tego przysiadu 3 serie od 3 do 5 powtórzeń. No i martwy ciąg w hyperze. 3 serie między 7 a 12, nawet czasami 15 powtórzeń. No właśnie, i teraz ten martwy ciąg, on jest kontrowersyjny z tego względu, że są różne opinie. Są opinie, że robienie go ciężko 2 razy w tygodniu męczy nasz układ nerwowy na tyle, że nie jest to produktywne. I warto sobie zrobić na przykład jedną sesję dynamiczną albo bardziej lżejszą techniczną, jeżeli zależy nam na poprawie techniki, a ograniczyć go do jednych ciężkich ciągów w tygodniu. Ja tutaj mam dwie bardzo ciężkie sesje martwego ciągu w tygodniu. Chciałem przetestować, czy jak wyczyszczę trochę plan i skupię się na martwym, to czy będę w stanie progresować w martwym, dołożyć na martwy i czy się rzeczywiście tak przeciążę ten swój układ nerwowy, że po prostu będę stał w miejscu. I do tej pory po 9 tygodniach, no, widzieliście poprzedni film, ten martwy poszedł mi fajnie do góry. Także póki co działa, a spodziewałem się, plan był taki, że zrobię ten blok objętościowy, czyli zrobię więcej serii, więcej powtórzeń, nabiorę trochę tej masy, bo po to się robi ten blok akumulacji, żeby troszeczkę tej masy najebać. Następnie wyczyszczę trochę objętości i dopiero zacznę sprawdzać się na rekordach w martwym ciągu. A tutaj o dziwo byłem w stanie właśnie progresować. No oczywiście po cichu gdzieś tam na to liczyłem, ale liczyłem się z tym, że może ta siła spaść. Ale nie spadła. Natomiast jest jedna ważna rzecz. Dużo, bardzo dużo jemy i bardzo dużo solimy. Bardzo dbam o to, żeby nie tyle co mieć super michę, ale żeby po prostu te kalorie były przypilnowane. Czyli zdarza mi się, że wracam do domu po dniu pracy i po prostu dobijam kalorie 2 paczkami chipsów.
Więc no tak do marca chcę przycisnąć trochę na takiej bezsensownej diecie, ale wysokokalorycznej, żeby ten progres szedł do przodu. No, okej. I to byłby wtorek. Środa jest odpoczynek i mamy czwartek, push siła. Push siła, mega trening, 5 serii wyciskania leżąc w przedziale powtórzeń od 3 do 5 aktualnie, bo jest to ten blok akumulacji bardziej objętościowy. I 5 serii wyciskania wąsko, żeby poprawić swój triceps. Ja mam bardzo duży problem z zablokowaniem tego ruchu na górze. Ten mój triceps jest strasznie szybko się poddaje. Naprawdę strasznie szybko się poddaje. Tutaj chciałem mu dać impuls w tych dodatkowych 5 seriach, przekatować go. I na klatę myślę, że aktualnie jestem najsilniejszy, jaki kiedykolwiek byłem. Udało mi się wejść ze 150 w zasadzie na hyper, czyli 150 na 7. Zrobiłem 140 na 10 w tym bloku. I są to wyniki, które stawiają mnie już na te 180 kg z pauzą. Mój rekord to było 175 kg z pauzą. Natomiast jeszcze nie testowałem tej jedynki, ponieważ chcę poczekać na ten blok intensyfikacji, czyli blok, gdzie mam mniejszą objętość i dopiero liczę jeszcze na to, że ta siła się uwydatni. I to byłby cały dzień, te dwa ćwiczenia, ale te 10 serii zajmuje mi czasami 2,5 godziny z tego względu, że no, budując siłę zależy nam na tym, żeby być świeżym w każdej serii, świeżym przy każdym powtórzeniu. Nie robimy tutaj kondycji, także długie przerwy mile widziane, ale nie za długie, żeby nie ostygnąć i żeby nasz performance no, nie odbiło się naszemu performance'owi na tym. Piątek jest dniem odpoczynku i sobota, ostatni dzień. Jest to pull, tutaj napisałem faza, bo jest to jeden pull w tygodniu. No i wiecie, że tą partię, że wiemy o tym, że fajnie jest trenować powiedzmy pull 2 razy w tygodniu, bo jest ta synteza protein co 72 godziny i tak dalej. Ja co prawda tutaj na tej rozpisce tego pulla nie mam 2 razy w tygodniu, jest on ukryty tutaj, bo ja traktuję, że martwy, tutaj te 3 serie bardzo ciężkie martwego zaliczają mi się do pulla. Więc Na rozpisce nie ma pulla dwa razy w tygodniu, ale w praktyce on jest. Pull faza. Cóż mogę powiedzieć? Zaczynamy od ciężkich ciągów, 3 serie od 3 do 5 ruchów. Następnie zaraz od 3 do 5 nawet serii, między 3 a 5 powtórzeń. Następnie robię impulse row, czyli to wiosłowanie impulsywne z bioderka, 5 serii, 5 powtórzeń. Fajne ćwiczenie z tego względu, że wiosłujesz swoim byłym martwym, swoim ex-martwym. Podchodzisz, bierzesz 180, wiosłujesz 180, to co to jest dla ciebie robić martwy ciąg kilogramami powyżej 200 plus? Po prostu się fajnie oswajasz. Jesteś w tej pozycji niewygodnej pod napięciem przez 5-8 sekund, jak robisz te 5 powtórzeń i ta niewygodna pozycja z dużym ciężarem sprawia, że gdzieś tam no ciało się uczy, układ nerwowy oswaja i nie boisz się tak wyższych ciężarów, jeżeli wiosłujesz dużym ciężarem. Kolejnym ćwiczeniem w tym dniu będą kaptury, shrugsy, zapomniane ćwiczenie z 2013. Robię je z tego względu, żeby zwiększyć masę kapturów, zwiększyć siłę kapturów, a większa masa i siła kapturów powinna się przełożyć do lepszego martwego ciągu, a to jest jeden z priorytetów na ten blok. Kolejne ćwiczenie są to narciarze? Nie, nie narciarze. GHR-y. Czekaj, jak to się nazywa? Już mi się myli. Jak to się nazywa? GHR Hamstring Curl, czyli dociążone z ciężarem na dwugłowę i na dupę, ponieważ staram się akcentować to dopięcie na górze w taki sposób, jakbym blokował ruch w martwym ciągu. I ostatnie ćwiczenie, 3 serie ściągania drążka. Dlaczego? Po części dla zasady, żeby mieć pion w pullu, pion w przyciąganiu. Jak wiecie, ważne jest, żeby jak czy wypychacie, czy przyciągacie, żeby przyciągać i wypychać w obydwu płaszczyznach, czyli w pionowej i w poziomej. Także po pierwsze dla zasady, a po drugie, żeby też trochę najebać łatwo tej masy, czyli wysoki przedział powtórzeń w tym ściąganiu drążka, 3 serie między 8 a 12 ruchów. To już naprawdę na zakończenie treningu. Jestem już wyjebany po martwym ciągu dawno. I to by było na tyle. Taki jest mój plan działania. Aktualnie jestem na deloadzie, przetrenowałem 9 tygodni. Już w tym ostatnim tygodniu, gdzie zrobiłem te 240 na 10 w martwym, byłem tak wyjebany, że powiedziałem stop.
Odpoczywam, wracam za kilka dni i jeszcze podejmę decyzję odnośnie tego, czy będę kontynuował ten blok bardziej objętościowy, czy już jednak utnę trochę ilość serii tej objętości i już bardziej będę sprawdzał się siłowo, bo mamy marzec, a nie chce mi się tak już wpychać jedzenia, jak będzie cieplej, a chciałbym te 300 wyjebać, bo 300 to mit. I myślę, że skończę takim akcentem. Sportowa Polsko, łapka w górę, subskrypcja, komentarz, żebyśmy byli silnym krajem, żebyśmy byli krajem z pasją.